Cześć, jestem Faustyna.
Tomasz.
Dominika. Chciałabym zabrać Was w podróż po naszej szkole.
Keep my hands on myself.
Nasza szkoła, jako jedna z mniejszych w powiecie, ma swój własny internat, który by zapewnić uczniom lepsze warunki do nauki i odpoczynku, został w tym roku wyremontowany i odnowiony.
I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still.
Czy uważasz, że internat to odpowiednie rozwiązanie dla ucznia, który ma trudny dojazd do szkoły?
Tak, oczywiście, ponieważ kiedyś musiałam poświęcać na dojazdy wiele czasu, a teraz czas ten mogę przeznaczyć na naukę do matury, no i odpowiednie przygotowanie.
Dobrze, dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia w maju.
Tłoczenie się w autobusach jest nieodpowiednim rozwiązaniem dla osoby, która chce osiągnąć coś w życiu, gdyż straciłaby czas na dojazdy.
Posiadamy również stołówkę zapewniającą smaczne obiady wszystkim chętnym uczniom. Natomiast dla mieszkańców internatu dostępne są również pozostałe posiłki.
Zapraszamy do nas na obiady.
Czy obiady w naszej szkole są godne polecenia?
Pyszne są.
Super. A dokończ zdanie. Najlepszy obiad w naszej szkole to?
Schabowy. No ja się zgadzam z kolegą. Tak.
Super, dziękuję bardzo. Smacznego!
Oferujemy również siłownię, zarówno wewnątrz,
jak i na zewnątrz.
Siema mordo. Jak często odwiedzasz naszą siłownię?
Wiesz co, siłownia jest otwarta przez cały dzień, więc każdy może tutaj przyjść, rozbudować swoją sylwetkę. Ja na ten przykład przychodzę 4 razy w tygodniu.
Might be over now, but I feel it still.
Posiadamy również dobrze rozbudowane sportowe obiekty zewnętrzne, takie jak bieżnia, boisko do piłki nożnej czy koszykówki. Nasza szkoła cieszy się najlepszą i najbardziej profesjonalną halą w powiecie.
Z jakich zajęć sportowych oferowanych przez naszą szkołę korzystacie?
Razem z Natalią należymy do szkolnego klubu sportowego UKS Bartosz i ja reprezentuję piłkę siatkową i piłkę ręczną.
Okej, a dokończcie zdanie. LO Sobolew
ma najwięcej osiągnięć sportowych.
Dziękujemy.
Uczniowie klas mundurowych i nie tylko w naszej szkole mają do dyspozycji strzelnicę.
Jak Ci się podobają zajęcia ze strzelania?
Podobają mi się bardzo, ponieważ są prowadzone pod kątem uzyskania brązowej, srebrnej i złotej odznaki strzeleckiej.
Uczniom uzdolnionym muzycznie proponujemy dołączenie do zespołu Nieprzeciętni. Rozwijanie się w tym kierunku jest możliwe dzięki naszemu studiu.
Nasza szkoła stara się dostosować do potrzeb osób niepełnosprawnych oraz pokrzywdzonych przez los. Dlatego od tego roku mamy zamontowaną tutaj windę. Jest czwartek, 14 marca, godzina 11:36. Zadajmy uczniom kilka pytań. Cześć, cześć! Chodź do nas. Dokończ zdanie. LO Sobolew to?
Nie wiem, najlepsza szkoła.
Najlepsza szkoła w powiecie.
Dziękujemy bardzo. Do matury pozostało niebawem 51 dni. Czy czujesz się do niej dobrze przygotowany?
Czuję się przygotowany świetnie.
Bardzo. Szybkie strzały. Polski versus matma.
Polski.
Sklepik versus obiady.
Sklepik.
Hala versus boisko.
Hala.
Strzelnica versus samoobrona.
Samoobrona.
Trybuny versus świetlica.
Świetlica.
Politechniczna versus uniwersytecka.
Zdecydowanie uniwersytecka.
Pierogi ze szpinakiem versus leniwe.
Szpinak.
Ze szpinakiem.
Internat versus dojazdy.
Internat.
Biologia versus geografia.
Geografia.
Biologia.
Zwolnienie lekarskie versus ćwiczenia na WF-ie.
Zwolnienie lekarskie. Zdecydowanie zwolnienie lekarskie.
Sorka Murawska versus Sor Murawski.
Sorka.
Versus.
Poprosiliśmy kilku absolwentów, by podzielili się z nami swoimi opiniami na temat naszej szkoły.
Cześć, ja jestem Rozalia, jestem absolwentką Liceum Ogólnokształcącego w Sobolewie. Aktualnie uczę się w studium aktorskim imienia Aleksandra Sewruka w Olsztynie. Moje liceum uważam, że fantastycznie przygotowało mnie do matury, dało mi szansę do rozwoju i przede wszystkim poznałam tam masę bardzo bliskich mi do tej pory osób. Dlatego też z całego serca polecam Wam tę szkołę. Zapraszamy.
Cześć, mam na imię Paweł i studiuję informatykę na KUL-u. Około roku temu skończyłem liceum w Sobolewie i pisałem maturę. Z wyboru liceum jestem bardzo zadowolony. Pozwoliło mi ono bardzo dobrze przygotować się do studiów, jak i do zdania matury. Serdecznie polecam wszystkim to liceum.
Jestem Kamila, jestem absolwentką Liceum Ogólnokształcącego w Sobolewie. Obecnie jestem podchorążym w Akademii Wojsk Lądowych we Wrocławiu. Jest to najlepsza szkoła dowodzenia w Europie. Studiuję na kierunku lekarskim na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi.
Cześć, mam na imię Kasia i jestem studentką pierwszego roku fizjoterapii Akademii Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej, a zarazem absolwentką Liceum Ogólnokształcącego w Sobolewie o profilu mundurowym. Z czystym sumieniem polecam tę szkołę z powodów takich, że przygotowała mnie i pod względem sportowym, i pod względem ilości wiedzy do studiów, na jakich jestem. Atmosfera panująca w szkole jest miła, a nauczyciele są bardzo przyjaźni i otwarci na kontakty z nami, z uczniami. Pozdrawiam.
Dlaczego warto przyjść do naszej szkoły?
Rodzinna atmosfera.
Ładne mundury.
Dobre obiady.
Jeśli nasz film nie do końca Cię przekonał, już 27 kwietnia o godzinie 9 rozpoczną się dni otwarte, na które serdecznie
zapraszamy!